Akcja Helpers Generation to wydarzenie od studentów dla studentów mające na celu znalezienie dawców szpiku. Organizuje ją DKMS.
Generalnie my jako liderzy wybieramy sobie na przykład różne lokalizacje na danej uczelni i na podstawie tego na przykład później wybieramy też sobie grafik, kiedy stoimy. My tak na przykład codziennie stoimy od 9 do 16 na różnych wydziałach UAM-u i po prostu szukamy potencjalnych dawców wśród studentów.
A co na ten temat wiedzą studenci UAM?
Czy wiesz, co to jest akcja Helpers Generation?
Przed chwilą zobaczyłem plakat i przeczytałem i w zasadzie tylko tyle wiem.
Nie.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
Nie słyszałam chyba wcześniej.
Tak, jest to akcja, która ma zachęcić młodych ludzi do zaangażowania się w dawstwo szpiku, żeby rejestrowali się w bazie DKMS.
Czy wiecie, ile jest metod i jakie to są metody pobierania szpiku?
Wiem o dwóch. Jedna, która jest obecnie najbardziej popularna, to ta, że się wpinają z dwóch stron i po prostu przechodzi przez maszynę i krew jest zwracana i tylko jest brane to, co... No, szpik jest pobierany.
Wiem, że można pobrać szpik z miednicy.
Dwie metody, ale nie jestem pewna.
Tak, są dwie metody. W 90% przypadków stosuje się pobranie szpiku z krwi obwodowej, w zasadzie komórek macierzystych. Natomiast czasem również stosuje się z talerza kości biodrowej. Jest to trochę dłuższa operacja, nieco bardziej inwazyjna, dlatego się ją rzadziej stosuje.
Jak myślisz, która jest popularniejsza?
Wydaje mi się, że ta chyba z kości.
No myślę, że popularniejsze jest obwodowe.
Wydaje mi się, że z miednicy byłaby popularniejsza. Chociaż nie, może jednak z krwi i to tak bym, ale bym dała tak, nie wiem, może 70 do 30%.
No to w takim razie, skoro jest jeszcze opcja krwi, to wydaje mi się, że ona no bo jest taka mniej inwazyjna.
Jak często ktoś w Polsce dowiaduje się, że choruje na nowotwór krwi?
Co 10 minut?
2 godziny, coś takiego.
5 godzin.
Co 2 tygodnie?
Raz dziennie.
Podejrzewam, że codziennie albo częściej.
Czy choroby, które wykluczają z oddawania krwi, wykluczają też z oddawania szpiku?
Tak.
Nie jest to problemem.
Być może.
To zależy.
Nie wydaje mi się.
Chyba nie.
Ile osób jest zarejestrowanych w DKMS?
Około 200 tysięcy.
5 milionów?
10 tysięcy.
2,5 miliona.
Ilu jest dawców szpiku?
Pół miliona?
2000?
17 364.
Ze 100 tysięcy?
20 tysięcy.
Dawców jest na pewno mało, ponieważ przydałoby się, aby Osoba, która ma komuś przekazać szpik, miała jak najbardziej podobny genom do tej osoby.
Czy posiadanie tatuażu wyklucza Was z pobierania szpiku?
Mi się nie widzę ku temu żadnego powodu.
Tylko na okres tam po zrobieniu tego tatuażu, tak jak z oddawaniem krwi.
Nie wyklucza.
Nie jest to problemem.
A jeżeli chodzi o osoby, które oddają szpik, to w jakim one muszą być przedziale wiekowym?
Musi mieć ukończone 18 lat.
18-50.
Od pełnoletniości do 60.
Pewnie od 18 roku życia do, nie wiem, 50.
Jaki koszt ponosi fundacja, rejestrując jedną osobę?
500 zł.
Nie wiem, 10 zł, coś takiego.
77 zł.
Stówkę?
4000?
17 364.
Wolontariusze całymi dniami rozmawiają, rozdają i zachęcają, a ich cel jest niezmienny – znaleźć jak najwięcej dawców szpiku.
Co 40 minut ktoś w Polsce dowiaduje się, że choruje na nowotwór krwi. W tym momencie w polskim DKMS zarejestrowane są 2 miliony osób, 14 tysięcy z nich są dawcami szpiku. Aby zostać dawcą szpiku, należy odpowiedzieć na kilka podstawowych pytań związanych ze swoim zdrowiem. Kiedy przejdziemy już przez tą część, mamy do wypełnienia formularz, w którym zaznaczamy nasze podstawowe dane. Ty też możesz zostać dawcą. Dla Flesza Karol Nowaczyk.